Wydawałoby się, że pewne rzeczy nigdy się nie zmieniają. A jednak Małopolska lubi zaskakiwać. Nasz region, od dawna kojarzony głównie z przywiązaniem do tradycji i walorami turystycznymi, od dobrych kilku lat śmiało pokazuje nowe oblicze. Biznesowe, dynamiczne i otwarte na zmiany. Gdybyśmy mieli tylko trzy minuty, by opowiedzieć, jak zmieniła się Małopolska w ciągu ostatnich lat, należałoby zacząć tak. W staraniach o inwestorów zagranicznych z powodzeniem konkurujemy z najlepszymi. Nasz kapitał intelektualny przyciąga największe światowe firmy z branży przemysłowej, przetwórczej, motoryzacyjnej, handlowo-usługowej i naukowo-badawczej. Zaś wiedza i technologia stały się naszą kartą atutową. Nazwy Małopolska i Kraków nabrały nowych skojarzeń. Nowoczesny biznes stał się jednym z filarów, na których opiera się strategia rozwoju regionu. Nauczyliśmy się współpracować i dbać o konkurencyjność. Odkryliśmy wartość połączonych sił. Dzięki Centrum Business in Małopolska, inicjatywie Krakowskiego Parku Technologicznego, Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego oraz Urzędu Marszałkowskiego skutecznie promujemy walory inwestycyjne regionu, koordynujemy działania i pozyskujemy unijne środki. Razem udało nam się stworzyć dobry klimat dla inwestorów. Wszystko to przekłada się na jakość życia mieszkańców województwa, które w obecnym kształcie powstało zaledwie trzynaście lat temu. Różnice widać w infrastrukturze, poziomie zarobków, stosunkowo niskim poziomie bezrobocia, liczbie działających firm, w imporcie i eksporcie. Małopolskie, choć nie należy do największych pod względem obszaru, rośnie. Jest nas coraz więcej i jesteśmy przy tym lepiej wykształceni, bardziej doświadczeni i przedsiębiorczy. Aktywizacja gospodarki znajduje potwierdzenie w wysokości kontrybucji małopolskiej do P K B. Stawiamy na kapitał intelektualny o nowej jakości, oparty na innowacyjności, wiedzy i doświadczeniu. Przybywa jednostek badawczo-rozwojowych. Łączy nas wspólny cel. Staramy się stworzyć jak najlepsze warunki dla rozwoju talentu, pracowitości i ambicji, których w naszym regionie nie brakuje. Chcemy, by Małopolska wzmacniała swój potencjał w obszarze nowych technologii. Otworzyliśmy nowe perspektywy dla projektów akademickich. Absolwenci krakowskich uczelni coraz częściej wybierają specjalistyczne kierunki pod kątem rozwoju lokalnego rynku pracy. To właśnie oni przyciągają firmy działające w sektorze usług i outsourcingu. Choć Kraków pełni rolę wiodącą w rozwoju gospodarczym regionu, warto podkreślić, że cała Małopolska cieszy się zainteresowaniem inwestorów. Sprawne działanie samorządów oraz przedsiębiorców i efektywne wykorzystanie środków unijnych widać nie tylko w dużych miastach. To ważne, bo wyrównywanie szans i aktywny rozwój społeczny w wielu sferach staje się podstawą rozwoju gospodarczego.
Po to, by móc dziś opowiedzieć Państwu tyle o Małopolsce w trzy minuty, wspólnie pracowaliśmy całymi latami, wkładając w nasze działania energię, entuzjazm i zaangażowanie. Nie osiadamy na laurach, realizujemy strategię długofalową. Warto zwrócić uwagę na fakt, że w herbie Małopolski, podobnie jak w państwowym godle, króluje orzeł biały, ptak z natury nawykły do życia w surowych, kryzysowych warunkach. Trudne chwile pomaga orłom przetrwać nie tylko waleczność i spryt, ale przede wszystkim umiejętność współpracy, cierpliwość i mądre wykorzystywanie nadarzających się szans, czego życzymy wszystkim tym, którym leży na sercu dobro polskiej gospodarki i małopolskiego biznesu.